Kiedy ostatnio pan się widział z prezydentem Nawrockim? A Na dzisiaj. To była długa rozmowa? No, koło godzinna. O czym rozmawialiście? No, o wielu ciekawych sprawach o Polsce, o naszej przyszłości. Wydaje mi się, że to była bardzo dobra i konstruktywna rozmowa, z której jestem bardzo zadowolony. Ale jakieś konkrety, jakieś tematy? No, przedstawiałem na przykład argumenty za tym, żeby prezydent Nawrocki zawetował ustawę o kryptowalutach, która niestety wyszła z Sejmu. Przedstawiałem argumenty za tym, żeby zawetował niektóre ustawy podatkowe, które Ministerstwo Finansów przygotowało, żeby dociążyć podatkami polskich przedsiębiorców. Chciałbym, żeby wreszcie polscy przedsiębiorcy znaleźli swojego obrońcę, żeby wreszcie polski prezydent zawetował ustawy zwierza... zmierzające do opodatkowania polskiego biznesu. Więc mam wielką nadzieję, czas pokaże, że moje argumenty trafiły do prezydenta. Ale jak pan myśli, trafiły czy nie? Co powiedział prezydent? To wszystko zależy od prezydenta. Ja tu nie jestem jego rzecznikiem, nie będę się w jego imieniu wypowiadał. Natomiast ja te argumenty przedstawiłem. Wydaje mi się, że były dobre. A rozmawialiście z prezydentem na temat tego, żeby on był patronem, Paktu Senackiego między Konfederacją a Pisem? Tak, to też był punkt naszej y, rozmowy. Prezydent Nawrocki doskonale rozumie sytuację. Obserwuje te nasze nieporozumienia z Prezesem y, Kaczyńskim. On się uśmiecha nieporozumienia nieporozumienia to jest eufemizm. To jest nawalanka, Staram się nie... wolna amerykanka. Staram się, panie redaktorze, nie eskalować tego sporu ponad miarę. Zwłaszcza, kiedy pan mówi, że Kaczyński to polityczny gangsta. To tak akurat był komplement. Jestem przekonany, że Kaczyński się z tego powodu szeroko uśmiechnął. W każdym razie prezydent Nawrocki rozumie sytuację i wierzę, że za jakiś czas być może weźmie na siebie jakąś odpowiedzialność, żeby nas troszeczkę zbliżyć. A prezydent mówił, panie pośle... Może pan y, przestanie krytykować pana prezesa Kaczyńskiego? Prosił o to? Widać, że nie leży. Że wolałby, żeby atmosfera po prawej stronie polskiej sceny politycznej była troszeczkę sympatyczniejsza, to z całą pewnością. Natomiast rozumiem zarówno moje argumenty, moje zdanie, jak i zdanie i argumenty Jarosława Kaczyńskiego. Czuję się tu uczciwie i sprawiedliwie traktowany przez prezydenta Nawrockiego. A jak Pana zdaniem mogłoby to wyglądać, te rozmowy na temat Paktu Senackiego? Prezydent Nawrocki musiałby zaprosić osobno Pana, osobno prezesa to Kaczyńskiego? Jest... Razem byście nie usiedli przy jednym stole? To schole? nie jest temat, w który chciałbym wchodzić. Zaproponowałem, żeby prezydent Nawrocki był gospodarzem czegoś takiego, a skoro miałby być gospodarzem, to on by ustalał zasady, a nie ja. W związku z czym nie chcę wchodzić w jego Ale kompetencje. Ale czy prezydent powiedział tak, chce być gospodarzem? Rozmawialiśmy o tym dłuższy czas. Jeżeli sprawy nabiorą pewnego tempa, jak do wyborów będzie troszeczkę bliżej, to z całą pewnością prezydent zdecyduje, co dalej z tym zrobić. Czyli nie powiedział nie? Nie będę ujawniał tego rodzaju informacji. Osobiście jestem dobrej myśli. A to była rozmowa w cztery oczy? Tak. Uh -huh. A jak długo trwała? Godzinę? Tak.